Cześć wszystkim, sklep wędkarski Trotka, z tej strony Bartek. Dzisiaj mam dla, do zaprezentowania dla Was kołowrotek M A P Dual. Dual występuje w dwóch wersjach, pięć i pół tysiąca oraz cztery i pół tysiąca. Najpierw omówię cztery i pół tysiąca. Znaczy, jeżeli chodzi o sam mechanizm, to w obu kołowrotkach jest on taki sam i jest on bardzo mocny. I przede wszystkim jest on mocniejszy nawet niż w mapach Carptechach, czyli poprzedniej serii mapa, która i tak dalej obecnie jest. Więc naprawdę ten kołowrotek jest świetny do łowienia klasycznego, ale zarówno do łowienia na komercjach dużych karpi, bo ten mechanizm naprawdę jest solidny i poradzi sobie z niejednym dużym karpiem. Dodatkowo co w nim posiadamy? Oczywiście jest w nim podwójna rączka, która bardzo dobrze wyważa ten kołowrotek. Sam kołowrotek ma dosyć duże przełożenie i dzięki temu nawijamy dużo szpuli na żyłkę. I te kołowrotki naprawdę świetnie nadają się do łowienia na dalekim dystansie, szczególnie wersja pięć i pół tysiąca. Wersja cztery i pół tysiąca jest dedykowana głównie do wędek do trzech i sześć metra. Najlepiej sprawdzi się z wędkami trzy trzydzieści, trzy sześćdziesiąt, ewentualnie też z trzymetrowymi wędkami, jeżeli na krótkie kije chcecie mieć dużo zapasu mocy w kołowrotku i łowicie duże ryby gdzieś blisko, na bliskim dystansie albo gdzieś rzucacie pod trzciny, więc wtedy dual świetnie się sprawdzi. Ten kołowrotek najlepiej wyważa wędki trzy trzydzieści, duale, suwy albo klasyczne. Naprawdę ten jest świetny, ale tak samo inne wędki o długości trzy trzydzieści, trzy sześćdziesiąt dobrze ten kołowrotek wyważy. Jeżeli chodzi o wersję pięć i pół tysiąca, no to jest to już spory, dosyć spory kołowrotek i ten kołowrotek najlepiej będzie używać do wędek od trzy sześćdziesiąt w górę. trzy sześćdziesiąt, trzy dziewięćdziesiąt, cztery dwadzieścia nawet, bo jest solidny. I oczywiście posiada on szeroką szpulę i ta właśnie szpula jest dedykowana do dalekich rzutów. Dzięki temu kołowrotkowi będziecie mogli osiągać naprawdę y, daleki dystans i te rzuty będą naprawdę dużo, dużo dalsze niż y, w kołowrotkach o takiej standardowej, głębokiej szpuli. Tak jak już wspominałem, mechanizm jest bardzo mocny. Posiada on bardzo duży metalowy klips, który świetnie amortyzuje żyłkę, więc nawet przy jakichś mocnych rzutach na daleki dystans nie musimy się obawiać o to, że ten klips nam przetnie żyłkę, ale tak samo jest przy, jeżeli przy odjeździe większej ryby, to tak samo będzie nam dosyć łatwo zdjąć ten klips i bezpiecznie wyholować rybę. Duale posiadają bardzo precyzyjny hamulec, wystarczy przekręcić o dwa trzy Ząbki i nasz hamulec jest już dużo, dużo bardziej dokręcony. Myślę, że z mojej strony to tyle. Jest to świetna opcja dla feederowców, zarówno do łowienia klasycznego, jak i dla tych, którzy potrzebują mocnych kołowrotków na łowiska komercyjne. Dzięki wszystkim za obejrzenie. Na razie.